Powolutku pustelnia ląduje, ale nie stopuje. Dziś wszystkie sekcje pracowały. Na kosmicznym ogrodzie w Eremie dzieci plewienie, czyszczenie. W sumie dziesięciu ludzi pracowało w moim zasięgu. Ja jak się położyłem w pół do piątej, to na szóstą, przed szóstą nie mogłem z podłogi zejść, bo jeszcze pisałem z panią Agusią wstęp do odpustów. Jeszcze gdzieś trzy dni pracy takiej upartej pani Agnieszki i powstanie książka na temat odpustów na pięćset stron. Łacińsko-polska. Wiecie, jaką pracę wykonała pani Agnieszka w ciągu dwóch miesięcy? To jest taka praca syzyfowa. Wklejaj, tłumacz. Część tekstu wykorzystujemy automatyczne tłumaczenia. Dzieci to jest... No i, a mnie czeka przynajmniej dwa dni. Potrzebuję ciszy, żebym ja to przeleciał całość. A później mamy ambitny plan. Chcemy na osiemnastego czerwca wydać koniecznik. Bo już klucz mamy, bo już, już nie będzie żadnej modlitwy w konieczniku, która nie ma gdzieś tam wzmianki, większej odpust i tak dalej, żebyście się nie modlili bezpłciowo. Pani Agatka, ty mnie czym prędzej pogonisz, żebym powiedział, które pieśni trzeba obniżyć z koniecznika, a pani Agusia mi powie, które usuwamy, a które zostają, et cetera, et cetera. No i musimy czym prędzej weczek siadnąć w takim komitecie redakcyjnym, ustalić rama. Koniecznik będzie dzisiaj przerobiony technicznie, nie da się już utrzymać stron, bo mieliśmy jedną edycję ponawianą, utrzymaliśmy, a teraz się już nie da. Jak dochodzi tyle przypisów, odpust zupełny za każdym razem, to, to, to rozsadzimy całe teksty. Dojdą dzieci nowe, no w pacierzu będzie modlitwa Królowej Polski w niebo wziętej. Matka Boża to prosi.
W pacierzu jednym albo ranem wieczornym no, musi być modlitwa do Archanioła Gabriela, szef zakonu dzieci.
Gabriela.
Rozumiecie, to musimy, to jest teraz, no, to gdzie będzie taki sam charakter, ale ten modlitewnik będzie miał jeszcze innego ducha. Przy edycji drugiej Pan Bóg dał orędzie, że ten modlitewnik wychowa mężnych obrońców wiary. Ludzi, którzy, dzieci nie, to, są rzeczy, to, są, to się dzieją rzeczy, dzieci, nieprawdopodobne. Bo koniecznik ma taki charakter, że jest, jest to nasz podręcznik metodyczny do codziennej modlitwy i na pielgrzymki. Więc my łączymy te dwa aspekty, więc on tam troszkę grubszy będzie, ale niewiele, nie za bardzo, no bo gdzie go wsadzimy do bagażu, do samolotu, a musi być z nami, żebyśmy się mieli z czegoś modlić. To jest nasz najgłówniejszy podręcznik formacyjny naszego wnętrza. Dzisiaj grzebiąc, dzieci wy, wy, znalazłem, bo ja w niedzielę już nadałem wam na gorzkie żale odpust zupełny. Bo nas nikt nie wychowywał. Znaleźliśmy dokument i teksty z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego, czyli wtedy był prymas Polski, Stefan Wyszyński, kardynał, że dla Polski jest przywilej. Kto raz w tygodniu w Wielkim Poście odśpiewa gorzkie żale, ma odpust zupełny. Teraz rozumiecie, czemu skrócili gorzkie żale w niedzielę do jednej części? No, żebyście nie mieli odpustu zupełnego, tak czy nie? Wiecie, jakie to nite. Mam czterdzieści lat kapłaństwa, sześć lat w seminarium, czyli pół wieku na plecach. Ty ja o tym nie słyszał, że gorzkie żale w Polsce jest to przywilej dla ziemi polskiej. Ma, moi drodzy, odpust zupełny. Natrafiłem na wydawnictwo, ale tam coś kręcą w internecie, bo przywilej papieski dla ziemi polskiej o miłosierdziu Bożym jest dwa tysiące drugi rok. Mnie uczono, że się, jak to się odmówi w kościele, między piętnastą a szesnastą. A z tego źródła wynika, to muszę, to jest do sprawdzenia, że można w ciągu całego dnia. No bo nie ma, od, jak nie ma wymienione między szesnastą a osiemnastą, a piętnastą a osiem, a szesnastą, no więc dzieci, jak ktoś gdzieś, jakąkolwiek, w jakim języku znalazłby tę wiadomość i dekret, przesłać na pustelnię, żebym się upewnił, jaki jest prawdziwy dokument. Mamy dwadzieścia trzy lata tego wydarzenia, no i dzieci, już są rozbieżności.
Tyle o naszej pracy pustelnianej. Pani Agatka nie narzeka na pracę dzieci. Dziś jeszcze, jak wróciłem w pół do pierwszej, trzeciej, to siedziała przed rozli-, że jeszcze nie ruszyła wczorajszego dopływu przekazów z konta. Cały czas pływają. Wszystkim dzieci sił życzę. Najbardziej uśmiechnięte są panie różańcowe. Wyjaśniam teraz od razu już dzisiejszą liturgię. Jutro przyjdziemy tutaj na mszę świętą. Zaczniemy obrzędy od schowania Pana Jezusa. W czasie tych obrzędów będzie przeniesienie Sanctissimum do wieczernika i będzie już wtedy adoracja tam, łącznie do rezurekcji. W czasie rezurekcji wezmę Pana Jezusa stamtąd na procesję i my skończymy tu, bo będzie msza święta. Ja tylko posprawdzam w tabernakulach, ile jest świętych hostii. Bo później wystawię tam Pana Jezusa, albo zrobimy sobie po mszy świętej, będzie ładnie, z tą samą hostią konsekrowaną jutro. Idziemy z Panem Jezusem na wystawienie tam, bo wypada tam przez cały tydzień, żeby przy grobie pańskim i ciemnicy była adoracja Najświętszego Sakramentu. Jutro obok tej procesji po mszy świętej mamy umycie nóg dwunastu lektorom, apostołom i mamy obrzęd, moi drodzy, obmywania ołtarzy. Czyli ja siądę w auto i mam dwie godziny roboty, bo my tych ołtarzy mamy już coraz więcej. I wypadałoby, żeby one w każdym miejscu, gdzie są, były puste. Jak pani Gusia mi przypomni, bo jeszcze nie myłem nigdy w kaplicy objawień, a tam też jest ołtarz, jest Sanctissimum. Nie zgłosił się nikt do przyjęcia na łono Kościoła, więc tego nabożeństwa po południu nie będzie. Kopit dowódcy.
Dyżur wieczernikowy ma szesnastego osiemnastego maja, dywizja lubelska i łowicka, skierniewicka i wszyscy chętni. Zgłosiły się trzy osoby, kolejne dziewięć. Anna Maria Kmiecik-Jarosław, Karolina Z. Szorak, Marcel Holandia, Anna Z. Michalak, Mastela Skierniewice. Przypominam, osiemnastego obchodzę moje czterdziestolecie, Dzień Kapłaństwa przed święceniami. Więc zapraszam, chcę się wami nacieszyć. Dlatego wszystkie obrzędy, inicjacje będą w sobotę. Pani Agatka wie, w sobotę, w niedzielę po obiedzie ja chcę ciasto z wami usiąść na trawie tu przed domem. Kupiłem gęś balbinkę, wychowuję ją, żeby była związana z moim głosem. Robi postępy już. Po czym przejedziemy autami na wzgórze, na wzgórzu Matki Bożej. Zaśpiewamy sobie majówkę, a stamtąd pójdziemy na wzgórze Wdzięczności i, moi drodzy, jeszcze wieczerza prymicyjna. Niemożebne poruszenia na osiemnastego, na ósmego czerwca. Pustelnia trzeszczy dzieci w szwach, jeśli idzie o przyjmowanie miejsc, alarm wielki. Dzieci jakoś pogodzimy. Rozbijemy wszystkie nasze sześć dużych namiotów. Będzie już wtedy stał duży, ogromny namiot, który będzie w jednej czwartej tylko zajęty towarem, więc tam trzydzieści ludzi, dzieci umieszczę. Zadzwonię do mojego księdza przyjaciela, no to kupię sto łóżek, takich kanadyjek polowych, w razie czego, że dzieci, chcę mieć dużo o szesnastej w sobotę. Jakoś pustelnia się pokręci. Ale zaznaczam, trzeszczy w szwach, bo się akurat dywizja warszawska pani Marzenki, sześćdziesiąt ludzi, znajdzie miejsce dla nich, ale to już nie wedle waszych życzeń, bo to się nie jest. Lublin pięćdziesiąt. To takie duże hasła przyszły, <clears throat> że dzieci takiego pogotowia jeszcze organizacyjnego pustelnia nie miała. <clears throat> W moim życiu zasada jest bardzo prosta. Od przybytku głowa nie boli. Żebym się miał z kimś tylko modlić i Boga przepraszać. Do Bractwa Dusz Czyśćcowych <clears throat> zapisały się dwie nowe osoby, tysiąc sześćset dziewiętnaście, Ewa Z. Pruszowska, Baborów, Anna Z. Miszewska, Racibórz.
Przypominam i cieszę się, bo zakonnicy czasów ostatecznych mają obowiązek rekolekcji co roku. Ta grupa elitarna nie może mieć lżej. Bractwo Dusz Czyśćcowych co trzy lata. Zakon Mariański co trzy lata. Więc praktycznie będzie co roku u mnie. Wedle prawideł cyfrowych nie powinienem wam pomieścić, no bo na Bractwo Dusz Czyśćcowych powinno się w tym roku zapisać pięćset osób, a jest zgłoszonych dwadzieścia kilka. Przypominam o skarbonie, rozumiecie? Mija obowiązek, nie ma wyjścia. Bo jak ja utrzymam, rozgrzeję waszą miłość do Boga, jeśli wy nie będziecie zdyscyplinowani przeze mnie? Oddolna intronizacja, dwie nowe osoby, siedem tysięcy czterysta dwadzieścia pięć. Helena M. Oława Dolnośląskie i Maria Z. Niewęgłowska. Jedna osoba zapisała się do dzieła Eliasz dziewięć tysięcy, dwa tysiące czterdzieści cztery, Dorota Z. Białecki, London, Ontario. <clears throat> Patrzę, ile właśnie mam na dusz czyśćcowych, dziewiętnaście osób. Idą cały czas zapisy na rekolekcje radości. jedenastego siedemnastego sierpnia, sto pięćdziesiąt już cztery osoby. Moi drodzy, sześć nowych. Anna Z. Przyborowska, Antonina Z. Przyborowska, Ełk, Joanna Z., Maria Z., Urszula Z., Magdalena Z., Balcerzak, Ełk. <clears throat> Cztery osoby zapisały się na jeszcze szarżą. Szarżę tę, ona się już kończy. dwa tysiące dwadzieścia, dwieście dwadzieścia osób bierze udział w tej szarży. Na Nowe Przymierze zapisało się siedemnaście nowych osób na osiemnastego czerwca osiemset dwadzieścia osiem. Jarosław Jędrzejewski, Cieklińsko, Janusz Z. Pestka, Kalwaria Kaszuby, Dariusz Uciechowski, Gdańsk, Alicja Pomałeńska, Gdańsk, Marta Przyborowska, Ełk, Joanna Balcerzak, Ełk, <clears throat> Lidia Sawicka, Warszawa, Marek Wójcik, Warszawa, Elżbieta M J. Mgła, Magłysz, Bolesławiec, Elżbieta Z. Schreiber, Koblenz, Kinga Z. Adamus, Benzweil, Niemcy, Mar- Ewa Maria Z. Zaborowska, Zwoleń, <clears throat> Piotr Z. Adamski, Warszawa, Krzysztof Z. Górski, Poznań, Grzegorz Z. i Monika Z. Bienięda, Ruda, Mińsk Mazowiecki. Pańszczyzna planowana jest od dwudziestego ósmego kwietnia do dwudziestego, do piątego maja, czyli pięć dni. Zgłoszonych trzy osoby. Wołam i proszę o kolejne osoby. Przypominam, Jutro zaczynamy modlitwy o godzinie ósmej mszą świętą. Będzie specjalny kielich przenoszony Panie Jezu, to wszystko będę wszystko jutro dzieci wyjaśniał w pięknym złotym kielichu. Trzy monstrancje przygotowane, trzy, trzy hostie, cała ceremonia, welon biały, czarny, to będzie w trakcie. Ceremoniarzem jutrzejszego dnia chyba jest to panie Andrzejku, pan Mariuszek, nie? Pan Mariuszek, więc to on dojedzie, wszystko przygotowuje. Dziękuję za każdą pomoc mieszkańcom pustelni. Ile się napracuje mój pan Grzesiu dowodząc ludźmi. Dowieźć towar, dzieci, jaką on wykonuje pracę. Żebyście wiedzieli, ja już mam awersję do telefonu, kapujecie? Ja już nie chcę słuchać, słyszeć w ogóle żadnych próśb, bo to każda prośba jest dla mnie robotą. Mając świadomość, <clears throat> że ja w tym roku muszę wydać wszystkie zaległe rzeczy, bo Bóg poprosił, dzieci, trzy śpiewniki, koniecznik, dwie książki jeszcze o odpustach, lekcjonarz maryjny. <clears throat> Mamy pięć lat, próbujemy wznowić modlitewnik przykonających. Benedictiones. Dziś to jest dziewięć pozycji mam. Zakaz niczego nowego. Stąd zatrzymałem operację mszał, no bo nie, nie da się. To jest nowe, nie zacznę tego. Dziewięć pozycji mamy zrobić. Śpiewników cztery, a dziesiąty będzie wspólny.
Egzorcyzmy jeszcze.
Co jeszcze, Aniołku?
Egzorcyzmy jeszcze.
Jeszcze nie słyszę.
Egzorcyzmy i agenda. Adwent.
Egzorcyzmy i agenda, Adwent i Boże Narodzenie mamy zrobione. To jest jedenaście. No i a nieruszone mamy jeszcze to, co pani Graf przygotowała, trzynasty punkt czy dwunasty, to agenda wielkopostna. Wszystkie te niedziele, święta, procesje, co robi pan. Dzieci, jak możecie, to mnie sklonujcie, sklonujcie panią Agatkę. Wszystkie, co macie na pustelni, trzeba sklonować razy pięć. Bo Pan powiedział, każdy twój mieszkaniec na pustelni pracuje za trzech. Tu wszyscy pracują za trzech. Jak dziś napisałem wstęp, to nie wiem, dzieci, to jest cud dusz czyśćcowych, bo to jest fizycznie niemożliwe. Ledwo człowiek zipi, bo jest notoryczny brak snu. Jak tak robisz, no to dla mnie dwie godziny, ja wstaję o piątej, a muszę mieć mszę o siódmą, żeby zdążyć na rozkład pracy, no to dwie godziny dla mnie jest za mało na modlitwę. Ja potrzebuję trzy, żeby nie być zarżnięty wieczór.
No i stąd się bierze, że dwunasta, w pół do pierwszej, pierwsza, w pół do drugiej to są znowu godziny miłe mojej osobowości. Ale nie da się ujechać na czterech godzinach snu codziennie. To tyle, dzieci, wyjaśnień. Święcenie pokarmów będzie w sobotę o piętnastej, a później wspólna koronka. Jutro, przypominam, w naszym przypadku to będzie około dziesiątej, bo mówię uczciwie. Laudes i koronka i, i, i jutrznia to jest półtorej godziny. Droga krzyżowa możemy zrobić sprawnie, ale to godzina dziesięć, kazanie, więc my potrzebujemy trzy i pół godziny. No może w pół do dziesiątej my siądziemy już do Wigilii Wieczerzy Starotestamentalnej. Przypad, przypominam, od jutra wszyscy, co ze mną pościli, taką robicie sobie Wigilię. To jest albo na mięsie wołowym, albo na baranim, jakaś sałatka z, z dużej marchwi, tam jest y, i pomidor, taka żydowska, jak macie przepis. Można zjeść sobie jakąś wędlinę i przypominam, lampka wina intronizacyjnego, pierwsze otwarcie. Później uroczyście korkujemy. Radzę złotka wyciągać tak, nie ucinać, bo da się wyciągnąć, wyciągniecie, żeby go później z powrotem włożyć, że butelka nie tygana. Nie chlastać zbyt, zbyt dużo z tej butelki, bo jeszcze będzie kilka otwarć. Ostatnie otwarcie będzie, moi drodzy, ósmego grudnia. Wtedy już do dna. Czyli dlatego oszczędzajcie lub sobie nabyjcie zapasy. To wino ma szczególny charakter. Dzisiaj mamy środę, czyli dywizja kaszubsko-pomorska przeprasza Pana Boga za wszystkie popełnione grzechy. Idziemy do drogi krzyżowej. Mamy teraz drogę krzyżową z Matką Bożą, czy czas ostateczny?
Nie. Nowego Przymierza.
Nowego Przymierza.